Siemka wszystkim, ja jestem Smarczuś i widzimy się w pierwszym filmiku o fabule uniwersum Warhammera 40k. Bardzo dziękuję, że to oglądacie. Nigdzie ja na polskim YouTubie nie potrafiłem znaleźć niczego o świecie Wojennego Młota względem fabuły. A wy pewnie jesteście głodni wiedzy, tak jak ja. Więc nie przedłużając, przejdźmy do samego powstania serii Warhammera 40 000. A więc nasze uniwersum powstało w 1987 roku przez brytyjskie studio Games Workshop. Stworzyła ono nową serię figurek i potrzebowała jakiegoś fundamentu, czegoś, gdzie by można było te figurki umieścić w ogóle w jakąś fabułę. No i tak oto powstała nasza fabuła uniwersum Warhammera 40 000. Ja sam tego całego pewnie nigdy nie zrozumiem, zwłaszcza nie liczę tutaj książek. Powstało na podstawie naszego uniwersum wiele gier bitewnych, karcianych, planszowych oraz bardzo dużo komputerowych, z czego chyba najpopularniejszym jest Dawn of War, jak dobrze wiem. I obecnie, jeżeli chodzi o bitewniaki, jest 7. edycja, ale ja nie siedzę w bitewniakach, no nie mam kasy na figurki, znaczy mam kasę, ale nie miałbym i tak z kim grać. Ale przejdźmy do tego, co jest chyba w Warhammerze też najważniejsze, czyli rasy. Zacznijmy od ludzi, dokładnie to od Imperium Człowieka. Ma ono pod sobą około milion zamieszkałych planet w większości galaktyki. Ludzie wierzą w Imperatora, nieśmiertelnego boga siedzącego na złotym tronie w Terze, czyli takiej ziemi, stolicy Imperium, gdzie jego wolę wykonują arcylordowie Terry. Jest to taki, no, <laughs> kosmiczny Jezus, umówmy się. Imperium powstało około 10 tysięcy lat przed wydarzeniami obecnymi. Więcej oczywiście opiszę w filmiku o historii Imperium. Mogę na ten temat się trochę bardziej rozgadać wtedy. Ale przejdźmy do wisienki na torcie Imperium, czyli sił bojowych. Główną armią Imperium jest Gwardia Imperialna, zwana też Astra Militarum. Są to ludzie, najzwyklejsi jak wy, ja. Czasem mogą być lekko zmodyfikowani genetycznie. Są oni słabi, posłani masowo, by walczyli w imię Imperatora i Imperium. Taka armia rosyjska. W zamian za to, że oni są raczej tacy słabawi, mają oni pełno czołgów i jest to armia zmechanizowana. Potem mamy najlepszych z najlepszych, furię samego Imperatora. I mówię to oczywiście o kosmicznych Marines, zwani Adeptus Astartes. Zostali oni w wielkim skrócie stworzeni z genoziarna, czyli nowych, lepiej funkcjonujących narządów, które robią z nich tym, kim są. Podzieleni są oni na zakony, których jest około 1000 i większość z nich ma około 1000 ludzi pod sobą, ale może być też ich kilkakrotnie więcej. O poszczególnych zakonach będę mówić w osobnych filmikach. Kolejną armią są siostry bitwy, po łacińsku Adepta Sororitas. Nie są one tak silne jak kosmiczni Marines, ale No, potrafią skopać tyłek, powiedzmy. Córy Imperatora powstały w 36. milenium, są one pod władzą Eklezjum oraz bardzo ściśle współpracują z Ordo Hereticus, czyli łowcami czarownic, sekcją Inkwizycji. Jest też Inkwizycja, może nie hiszpańska, ale no powiedzmy kosmiczna. Pilnują oni Imperium przed wszelkimi znakami herezji i mają władzę. Co jak co. Mogą zażądać każdej usługi od takiego prostego człowieka jak ja, taki plebsik, po lordów Terry. Mają kontrolę nad wojskiem, mogą skazać całe planety na śmierć przez Exterminatus. W ogóle, wiecie. O ich podziale, wszystkim i w ogóle w osobnych filmikach. Na wszystko też będziecie czekać po 5 lat, bo wszystko będzie w osobnych filmikach. Ale jeszcze nie wspomniałem o wrogach Imperium, ale tych jest już w cholerę. Zacznijmy od sił chaosu. To nie jest taki zwykły chaos, jakieś szaleństwa, zło i w ogóle oj nie, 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 nie. Od początku. Chaos pochodzi z osnowy, takiego innego wymiaru, gdzie panują cztery bóstwa chaosu. Khorne, bóg krwi, wojny, morderstw oraz niektórzy mówią, że kukurydzy. Nurgle, pan śmierci i zarazy. Tzeentch, władca intryg, przemian i magii oraz Slaanesh, bóg rozkoszy i pasji. Są też pomniejsi bogowie chaosu, ale to oczywiście wiadomo o nich kiedy indziej. Do sił chaosu zaliczamy m.in. demony, postacie zrobione z czystej energii osnowy, które w świecie materialnym przybierają dopiero jakąś postać. Są upadli i potępieni. Ludzie, którzy uciekli z Imperium jak gwardziści czy nawet najgorsi. Kosmiczni Marines, którzy odwrócili się od Imperatora i chcą go zniszczyć. Podczas herezji Horusa w 31. milenium 9 legionów z 20 odwróciło się od Imperatora i przeszło na stronę bogów chaosu. Generalnie Imperium stara się ukryć istnienie chaosu, a ci, co o tym wiedzieć nie powinni, czyli poza samą Inkwizycją, gwardzistami, Marines i w ogóle, są kontrolowani przez Inkwizycję. Ale jest o wiele więcej niż chaos. Są obcy, kosmici, Xenos, nazywajcie jak chcecie. Zacznijmy od tyranidów. Założę się, że duża część z was grała w StarCrafta gdzieś tam i wie, jak wyglądają zergi. One właśnie były inspirowane tyranidami. Są to stwory spoza Drogi Mlecznej, których jedynym celem jest pochłonąć całą materię z planet i wyjałowić je z życia ogólnie. Tyranidy są różne, różniaste, generalnie są kolczaste, jakieś tam okropne, mają broń biologiczną wbudowaną w ich ciało. Nie chcielibyście takiego spotkać na ogródku. Są jeszcze orkowie, pisani przez K po angielsku, czyli to już ich czymś wyróżnia, nie? Są oni brutalni, prymitywni, ale bardzo liczni. Gdyby im się udało zjednoczyć w jedną siłę, Imperium już dawno by nie było, tak jak innych ras. Zbierają oni technologię od innych ras i dostosowują ją do siebie. W skrócie, mają broń, do tego doczepiają wielki celownik, no i zaczynają strzelać daka, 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 daka. A, jeszcze jedno, nie potrafią oni wymówić litery S. Litera Z w zupełności im wystarczy. Plus mają oni ten swój taki specyficzny akcent. Wiecie, green is the best, w ogóle.
Z innych ras mamy jeszcze Eldarów, tak zwane kosmiczne elfy. Jest to tajemnicza, wymierająca rasa, która no powiedzmy wkopała się w niezłe gówno. Mamy ich dwie grupy, tak zwanych zwykłych Craftworld Eldar, którzy mieszkają na światostatkach i próbują odzyskać swoje stare światy po tym, jak się wkopali w to niezłe gówno. Mamy też mrocznych Eldarów, mieszkających w pajęczym trakcie, o tym oczywiście w osobnym filmiku, i są przeciwieństwem zwykłych Eldarów. Oni są chaotyczni, lubią jakiś ból, sadomaso i w ogóle. Wśród innych ras mamy Dominium Tau. Rasę stosunkowo młodą, ale też bardzo rozwiniętą technologicznie. Są to niebieskie ziomki wyglądające jak ci z filmu Avatar, no umówmy się. Tacy są trochę filozofowie zen, robią wszystko w imię wyższego dobra, bla bla bla. Albo pracujesz dla wyższego dobra rasy, albo pocisk plazmowy w łeb. Pozostali nam jeszcze Nekroni, rasa maszyn, której jedynym celem jest niszczenie całego życia w galaktyce. Powstali oni przed jakąkolwiek inną rasą, są oni też kontrolowani przez demony zwane C'tan, które są prawie jak bogowie, ale nie są oni powiązani z chaosem, żeby nie było, są nawet jego przeciwnikami. Nekroni wyglądają jak szkielety zrobione z żywego metalu, przez co ciężko jest je ukatrupić. Jak ktoś widział Terminatora, wie mniej więcej, o czym mówię. I to był krótki opis każdej rasy bez zagłębiania się jakoś w fabułę. Co nie powiem, nie jest łatwe jakoś, gdyż po prostu chce mi się o tym mówić i mówić. Tak samo nie jest to łatwe u mnie gadanie bez jakichś mlaskań, jakichś oddechów głębokich, jakichś wad wymowy i w ogóle. Każda rasa będzie szczegółowo opisana, ich wyposażenie, podział, biologia i w ogóle. W następnych filmikach opiszę powstanie Imperium, a dokładnie na początku okres przed powstaniem Imperium. Potem będzie podział na ery, a potem się zobaczy, no. Mówił Smaczuś, dziękuję za uwagę.